ოჯო ჯო ჯო ფერაიო ოჯო ჯო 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 ჯ Witamy hodowców, niedziela dzisiaj, czyli jak u każdego hodowcy dzień, kiedy oczekujemy na gołębie. Jedni lecieli wczoraj w soboty, drudzy hodowcy lecą dzisiaj w niedzielę i Piotrek, my dzisiaj jesteśmy u Ciebie na locie, będziemy nagrywać, robić transmisję z tego. Ale jak ten sezon? Jak sezon Rewelacja. twoimi roczniakami i dwulatkami? Rewelacja, brat nawet dwa razy z gniazda, bo już niejednemu pomogłem, to mistrza Polski z gniazda ja zrobił, Waldek zrobił, brat super z gniazda lotuje. Ja, dwa razy brat przede mną gołębie miał zniazda, ja, tak na rejon na 395 ludzi, 18 tysięcy gołębi, brat jest trzeci, ja jestem drugi. Ty no, jesteś drugi, drugi? Na rejon? Na 395 hodowców. Ludzi, hodowców? Wow. W oddziale pierwszy, drugi, kolorowo, ostatnio lot, kolorowo, kto chce tam. No pieniądze. właśnie, jak ostatnio lot? 100 chyba dałem, 134, 108 czy ile, 110 konkursów na 90. Pięć gołębi chyba z bratem 70 naszych. Nie chcę tam razy oko, bo ktoś, że tam. Dokładnie. Ale... Hodowcy, Piotrek, to jest osoba, która, jak dobrze wiecie, musiał się przenieść na nową posesję. To są te gołębniki, które teraz są za Piotrem, te nowe gołębniki. No i właśnie, ty masz tutaj tylko roczniaki i dwulatki, czyli nową kadrę, no. zupełnie nowe gołębie. Ale super siadają szczerze. Pierwszy lot przewiany, ale dały radę, bo jeden z pierwszych gołębników nie mówię, a drugi lot podwiat, koncert już był, a myślę dzisiaj. Leszno 224 km do mnie, Gołębie puszczone 7,15. Lada chwila, myślę, że, że będą siadać. Zobaczymy, czy jeden, czy 20, tego nie wiem. No. A na starcie u mnie w oddziale poszło bodajże i całe 3800, a w rejonie 18000, bo my lecimy rejon od 100 do 1005 lat. Jakoś się dogadujemy, super. I tyle. No. Dokładnie. Dzisiaj niedziela, czyli lot e, e, z jakiej odległości? E, do mnie 224 Leszno. Leszno, dobra. Godzina wypuszczenia 7.15. 15. Czyli ta chwila... dokładnie oczekujemy, że może to się dosłownie za chwilę no. rozstrzygnąć. Piotrek, jeżeli chodzi o sezon 2023, no sezon, który dla Ciebie jest dość ważną kartą przetargową, no bo przez ostatnie dwa lata nawet hodowcy nam mówili, że nie byliśmy u Ciebie nagrywać filmów, no. bo sam Ty dobrze o tym wiesz, że nie było co nagrywać, no. bo Ty miałeś roczniaki, nawet no. nie miało, nie było co no, no, pokazywać. się ja odpuściłem, to i dobrze, bo teraz dwulatki tam. Bo Ty przerwałeś lotowanie wiesz, co mnie w tym roku najbardziej? Moje własne gołębie będą mnie wybijać. Yy, poza pięćdziesiątki. No, no, że wiesz, no, no Własne gołębie mnie wybijają, no. no. i przede wszystkim to nie tylko Twoje sukcesy, bo hodowcy w Polsce lotując przede wszystkim na Twoich produktach. Moich doradach. Twoich wazda... doradach. Ale też zobacz, że to nie jest tylko Polska, bo yy, też na całym po... świecie. Edek, edek, nie wiem nazwisko, upodymy. Dał bodajże 59-55, trochę mu podpowiedziałem, co ma zrobić. 59 w zakoszonych, 55 55 czy coś i pierwszy i drugi chyba z bratem, tam gdzie podyma. No i dużo doradzam, super i z gniazda lecą. Jest jeden gniew, co mówiłem na filmie, no nie będę się powtarzał, z gniazda lecą. Twój super. brat z gniazda też, też leci, leci. I... i na ostatnim locie 49 zakoszowanych? 42 konkursy. 42 konkursy. No, i na 18 tysięcy trzeci i czwarty na rejon. Wow. Zniazda. No super, zobaczymy. Czekamy. Pozdrawiam wszystkich. Dobry ja tylko chcę roku. dodać jeszcze hodowcy, że Piotrek w momencie, kiedy też był w Stanach Zjednoczonych, to tam Artura Korzuszko prowadzisz. No, no i Artur Korzuszko na dzień dzisiejszy robi ogromne sukcesy. Jeżeli w tym roku na modę zaś wygra, to przez 50 lat nikt tego nie powtórzył. Dwa lata super leciał no przez 50. Y, y, u Bogdana, wnuk Maciszewski 300 tysięcy na wspólnym. Wygrał y, trzeci gołą. 300 tysięcy czego? No, złoty. 300 tysięcy złotych? Tak, no, w jaki w sposób. Ameryce jest... gdzieś, w Ameryce gdzieś. A w spolu. jaki sposób jest to spokrewnione z twoimi gołębiami, czy z twoimi co? Marciszewską. A to w nógły marciszewskiej. Tak, i pedała. Moim wow, na... i on wygrał 300 tysięcy? Tak, ten gołąb. Y, druga sprawa, y, trzeci gołąb to też w Ameryce dwa lata temu. Czy coś to po moim gołębiu? Bezpośrednio. Trzeci w Ameryce. No wiem, bo to było u Artura korzyszko wtedy. No. I to też było z y, Marciszewskiej. Też był, no. Bo jak hodowcy pamiętacie, my nagrywaliśmy u ciebie wtedy lot z Pyżyce. No. I tam wygrał gołą syn Marciszewskiej. I Artur Korzuszko. Ty i po niej właśnie to. Wnuk po niej wygrał 500, a to, trzy, drugi z finału, się. To chciałem właśnie powiedzieć, no. bo Artur Koruszko tego głębia zakupił bezpośrednio, ten, co przyleciał wtedy pierwszy na cały. Wnuki dopiero, oni nie lotują, dzieci bo szkoda, mówi, wnukami dopiero lotują. No. Także dobrze, zaczekamy jeszcze na dzisiejszy no. przylot, a za jakieś 2-3 dni transmisja już na pigebuku na YouTubie e, z przylotu dzisiaj. Mam nadzieję, że Piotrek ma grzechotkę. Mam grzechotkę, ale o, nie taką, i no tak jak Bożena, z flaszką teraz Bożena, palu. <laughs> Mam taką grzechotkę i.

Mamy Piotrek pierwsze gołębie i jak to wygląda na zegarze? No ale mamy gołębie żadnego typa na razie. Dziewięć gołębi roczne siadają. Widzę to. Dobra, a jakbyś mógł powiedzieć mniej więcej co to są za gołębie, te pierwsze? Tu jest pierwszy Rafał Bugała Dawid, drugi mój Trzeci Tomka, Czaplińskiego DV, szpidę, yy, mój, mój i mój. Dobra, i Chodź, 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 nie idzie to tak. Myślałem, że to. Chodź, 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 chodź,

Pojedynczo tak. Nie A to, ma. Są, które się pokazały, to... Teraz, 10 minut temu. No, to... Wołam, dobra. Później zadzwoni. Chodź chodź chodź. Chodź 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 chodź. chodź, chodź, chodź. chodź chodź. chodź, chodź, chodź. Chodź chodź. Chodź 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 chodź. Jak oceniasz ten lot? Takim pojedynczo. Myślałem, że bandami będą. No ale tam, tam, rywale po jednym mają Nie ma źle, no. Ale taki... Myślałem, że... Chodź chodź. chodź, chodź. Co?

Siedem typów, roczne siadają. 7, jeszcze 3 brakuje. Chodź, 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 nie Chodź, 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 chodź. chodź, chodź. Teraz pół godziny za późno. Chodź, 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 chodź. Teraz dycha jest już, to widzę. A, teraz, teraz to, to pół godziny za późno.

Dziwne trochę. no. Myślałem, że to bandami wcześniej będzie siadać. No, przecież, przecież. No, ale Dalej, jakbyś miał oceniać lot 224 km krótki, Na 100%, no. 50%. No. Liczyłem na ten. No schodzą się, nie wiem czemu tak wiesz jako. mnie 7-15, niby pół kółka odeszły. No. Tam strad nie będzie, no ale. O, chodź, chodź, Jeden gołąb to Rafał Bugała, to wyprzedził. Myślę, może. Może będzie na rejon, może szpicy, a może i pierwszy. Chodź, jedziec, bo dużo wyprzedzi. Chodź, dwie minuty chyba. A to ja nie wiem. Tam dokładnie. Bugała, Dawid, no to coś jakieś pocztowe. Chodź, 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 chodź. Chodź, jedzie, Nie spodziewałeś się takiego lotu trochę? Trochę dziwny taki, nie wiem czemu. No ale nie ma źle, no. Nie ma źle to. Szpica jest. Obejrzymy na zegarach. Zegary mamy o 15.00. Słuchaj, Wróć, że przed latem gołąb jest teraz. bo dwa razy miał przede mną gniazda. Teraz jest przed latem. No nie? O który miał? Dobra. No to tu jest. Chodź, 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 chodź. chodź, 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 chodź. Chodź, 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 koń. Wierzymy, do który dycha jest. Czekałem długo. 8, 9, 10, do 31. A Weber ma do 32, ale ma dalej, ale 7 to miałem. To Weber gołębia praktycznie jednego miał. 7, fajnie siadło, no te czekałem. No. Czyli seria, seria do 10? Trochę dłużej trwała. 7 w czas, a te 3 to Dzwonię właśnie w tej chwili do Marcina Bochynka. Razem w rejonie lecimy. Ostatnio miał dwa pierwsze. Brat miał trzeciego, czwartego na rejon na 18. Tak, piątek, słucham się. Witam, o który pierwszy gołąb? 18 po. To ja mam 14 po. Tym razem ja śmignął, roczna, ale szły jak z pięcety. No. Ja. No. A powiedz, jak to wygląda teraz? Ja mam ze 130 91 odbity. 91 odbity to? Ze 131. Do 31 dycha, a do 21,7 już miałem. Czekałem długo te trzy gołębie. No. Aha, a to jeszcze będzie chyba, że trwać. Nie, już tu mają. Brad ma 35, Weber ma 40, 60. To Z no. tamtej tam strony idą te gołębie, wiesz? A idą z niby z kierunku, później z tyłu, różnych stron. Ja. No. No. Gra gratulacje! Dobra. Za te dwa pierwsze na rejon. Gratulacje ode mnie. No, to się na, udało. No, nic się nie udało. Na razie pozdrawiam. No, cześć. Czyli jak jakbyś to miał podsumować ten lot? No to według Marcina mam dobrze, bardzo dobrze. No, mam przed nim gołębia. No może się uda na rejon trzasnąć. I to roczna korporacja. Rafał, Dawid, Bugała. No fajne doko... to jest to, co Ona jest... wygląda jak Pudzianoska ta samica. Fajne jest to, że hodowca nawet zwrócił uwagę, że pomimo tego, że i Marcin Bochynek bardzo dobry specjalista, i ty też jako hodowca bardzo dobry, macie do siebie bardzo duży szacunek. No, mamy szacunek, no przecież razem my lotowali Bochyn misz Polski, dwa olimpijczyki, gwiazda sportu na Śląsku, no, chwalą się też gołębie jego. No, no, tak ma być, nie? że tam jeden drugiemu ma dosyrywać za przeproszeniem. Sportowa rywalizacja mi się to podoba, choć w tych czasach jest mało takiej życzliwości. No, obgadują, obczerniają tam jeden na drugiego i tak to wygląda. No. Chodź, chodź, chodź i tak to wygląda. No, lot, takie taki ciepło się zrobiło, parno, no, no wymagający podwiat. No, mówili, że po południu deszcz. Gołębie zakoszowe jest 130? Jeden dokładnie. A jest ile już? Na tą chwilę jest 92. Halo? Jak tam Piotruś? No dzisiaj tak, no okaże się tak. Siadały jak z 350, a nie z 224. Hmm, czyli no. przerwy były. Takie takie rwane to, no. Mam na 131 z 92 gołębie na tą chwilę. A bilimy to gdzieś pół godziny no bile od pierwszego gdzieś 32 minuty no, no to dobrze, no. Co to myślisz, że co inni mieli lepiej? Bo... Nie, nie mieli lepiej tam Bochyn, gadałem z Marcinem Bochinkiem, no to mam przed nim raczej teraz, miał dwa pierwsze na rejon ostatnio. No. no roczna. No zobaczymy no. no. no ale zegary mamy o 15 to wtedy Dareczko będę wiedział. Dobra. Na razie pozdrawiam. Zającem Darkiem gadałem. Nie ma źle bo to listy później, wiesz, jako... Dobrze jest, no no... Gołębie są, 92, myślę do zegarów to tam 1-2 będzie brakować może. Schodzą. No i tak to wygląda. Jesteśmy, hodowcy, już godzinę po locie. No i Piotrek, jak to u Ciebie wygląda? W godzinę, no taki zwariowany trochę lot. No szpica była, jedna wyprzedziła dwie minuty, co u mnie się mało kiedy, no zdarzy na takich pierwszych lotach. No, na tą chwilę w ciągu godziny ze 131-105 gołębi odbite, no, na, chyba brakuje, nie wiem, z 18 gołębi niski. No, u mnie w tym roku tam szału nie ma, to stare cele na drugi rok, no, co? Najważniejsze, że w tym roku to dużo mi się samców poparowało, no. jak miałem jednego, jak ja mówił, pedał, no to w tym roku mam pięć, bo miałem 18 samców za dużo, no. miałem między sobą się poparowali, specjalnie im dałem takie miski, żeby to i tak, no. trochę dostali w dupkę, no ale to posiedzą z godzinę, dwie godziny i później rozdzielę to. E, dobra, a teraz abyś mógł hodowcom wytłumaczyć, bo to są rozumie twoje cele, z których... Hmm. Lecisz. To uroczne i to. Na drugi rok na pewno te cele będą zmienione całkowicie, no nie? Mhm. Druga sprawa, później tu samice siedzą też. przedziele, tu o. Żadnych cudów. 60 samic tu siedzi o. Aha, czyli no. to jest po prostu. Dla wdów. Dla wdów, ja. Przedział. Dobra. No i system klasycznego. E, totalne, totalnego. Totalnego. Brat dzisiaj trzeci lot, zjazda i rozdziela. A ja totalem praktycznie na sucho leciałem. Pierwszy raz w życiu, w życiu, pierwszy raz leciałem. No i na razie jest dobrze, no zobaczymy jak to dalej. Tu są dwuletnie i roczne. trzylatka nie ma, no nie mam starszych gołębi. Na razie jest, no myślę, na tą chwilę chyba brakuje tam nie wiem, 15 gołębi na 131. Ok, no i teraz tak, jakbyś mógł troszkę jeszcze wejść do no. ten. Powiedz teraz Piotrek, jak wygląda taki już yy, okres, kiedy na przykład dzisiaj gołębie już wróciły do domu. Co ty teraz robisz? Czyli herbatę wiem, że dajesz gołębiom. Co no ale to szkodalek? poniedziałek. Dzisiaj cukier gronowy, miód, ja, cytryny. może karmnik. No teraz to wyjadły, bo było mocniejsze, no nie? Orzechy to, no. Trzy rodzaje dla wdowców, 10% ryżu pady i, No wyjadły te lepsze, no wiadomo, papinki wylewają. No resztę musi się... Ta reszta, co przyjdzie, musi zadowolić tym, co, co tu ma. W pojniku miód, cytryna elektrolity, no, no, i tyle no, a jutro jakąś herbatkę dam, no. właśnie, czyli jakby dalej program idzie tak, jak już Ta, prezentowałeś na szczególnie no. y, wtorek, czwartek to już 300, no to rano i wieczór daję te miszungi, tak jak pokazywałem, no. I według programu tam, co pokazywałem, tak robię, no. Dzisiaj se pobuczą, trochę, no, pod wiatr było, nagle temperatura się dźwigła, no ciepło nam się nawet też zrobiła, No, no, lod udany, bez trasy... A jak z treningami? 4, no bo, wiesz, chodzi mi o to teraz, ty się zaraz szykujesz do lotu 300. Tak, 340. No dobra, 100 no i te... km skok. No dobra, no jeżeli 100 km skok, no to jak teraz Piotrek z treningami? Na ile kilometrów wyłożyło? 70. Ja dalej nie byłem głębiami, nigdy nie jechałem 120, 68 dokładnie trasą lotniczą. No ja dalej nie jeżdżę z głębiami. To moje zdanie to jest 150, to go stadny no na 18 tysięcy, to zaraz. Od Bugały w Pierniczy 50, nie, blisko domu. Do pola jadę na rondo, dalej nie jeżdżę i tyle. Czwartek, piątek, jak ktoś mi ma przegonić, no to w czwartek się nie widzą. W piątek się widzą, pół godziny, godzinę pobuczą, rozdzielam i tyle, no. Cała zabawa, no. Czyli jakby cały. Z tego co ja zrozumiałem, e? jakby cały e, tydzień Ech. wyglądał u ciebie w ten sposób, że program, który ty stosujesz suplementów, no pokazywaliśmy. Wtorek, czwartek e, trening, w czwartek i piątek. Później jak 500 jak jest i widzę w dziób upał, to nawet czubate te łóżki daje mi szum górę, Dobra, a Piotrek, a jak z kąpielami? Kąpiel zależy czwartek, piątek, no jak jest pogoda, wiem, że to i w piątek zrobię kąpiel. No. Dobra, a kolejne pytanie, jak u ciebie z kwestią e, dróg oddechowych grzybów i tak dalej. Ale to, to, to Czy szczepisz na przykład gołębie? Nie, nie, nie. Czy... Ja te linko daję dwa razy w sezonie, dostaną za miesiąc gdzieś, bo przed sezonem dawałem. Ja teraz jakiś aerosol, trochę, no naturalne rzeczy no. nie możesz ładować co tydzień linko, bo, bo, bo myślę po miesiącu żadnego gołębia by nie było. Dwa razy w sezonie linko tak gadałem. No i teraz naturalnie, żeby podtrzymywać to, no nie. Dobra, no i teraz tak, e, wiadomo, lecisz roczniakami, lecisz dwulatkami, okay. czyli totalne wdowieństwo, no. no tutaj jakby nie ma... Suche wdowieństwo, bo w tym roku pierwszy raz leciałem, że nie chowałem, A, pierwszy raz w życiu, no, no nie lotowałem, zawsze od młodzika leciała. no ale, no zobaczymy, no brat, z gniazda, trzecie ture i dosyć. No dlaczego nie chciałeś z gniazdówki, bo w zeszłym roku to ci... Za, nie, nie chciałem, bo to za duże, wolierę mam, no za dużo gołębi, spróbować chciałem, no i coś nowego, no, na razie zdaję egzamin, no. Okej, okay, to teraz tak, powiedzmy potem przychodzą loty 500, przychodzą A. 700 -ki. I jako, jako ty hodowca, jakie robisz techniki już przygotowania już gębi bo wiadomo, się na pewno wiele rzeczy zmienia Inaczej się gołębie szykuje na 300? -ki. Mocna karma wtedy idzie, ryż pady odlatuje i czwartek, piątek dynamit idzie, że karma mocniejsza no. Wtedy idzie no, no 500, po 700 to trzeba temu gołębiowi dać Tak to wygląda u mnie no. odchodzi ryż pady i wtedy wskakuje mocniejsza karma Dobra Czwartek, piątek Okej, okay, czwartek, piątek, mocniejsza karma. Mhm. Teraz pytanie. Orzeszki ziemne, konopia, kukurydza. To dostają jak, jak czwartek, taka 500, podwiat no. 700, to dostają. 3%, 4%, z wagą nie chodzę, jak ja to mówię. No. Ja, mi się, Ale. Mi się to kiedyś pani spodobało, to jednemu z hodowców, jak tłumaczyłeś, to po prostu no musisz to wyczuć. I to wyczuć to znaczy tak, że musisz widzieć, jak ten gołąb się też zachowuje. Zachowuje, no ja mieszkam tu, kto inny, no nie jestem w stanie. Każdemu tak no wieje mocniej, podwiat mocniej, no to mocna karma idzie, no. Nie jestem w stanie, to jeżeli jest dobry hodowca, to z czasem sam to opanuję. Wszystkiego na to nie wytłumaczysz hodowcy. No. Dobra, no i 700. -ki. To już rozumiesz bez treningu. Ja, ja zawsze wywożę na 40. Czy 700? -ka? No i biłem na rejon i tyle. No. Na 40 siedzę. No, ale pieniędzy. koszowanie można 700 w czwartek bądź piątek? No i w czwartek wywiozę na 40. Rano? No. Przed koszowaniem? 5 godzin się widzą, później rozdzielam i biję na rejon i wszystko. Wow. No, ktoś tam, no ja Boże trenuję. No, nie mówię, że ma 120 zajechać. No. Wtedy przecież dwa dni w kabinie siedzą, ten gołą później siedzi w tej kabinie. No. No. Ale to zobaczymy, jeszcze nagramy 500-700 no, przyjedzie. No, to taki... dokładnie pokażemy. No tak czy inaczej początek sezonu wygląda tak, że 130 Cztery gołębie? 134, 138, koszywałem 134, teraz 131. Na tą chwilę chyba z 10 głębi brakuje. No to widać. Że Pogoda fajna. Gołębie wyglądają w ten no, sposób. Troszkę dostały, no popracować musieli. 3 godziny lotu, no nie od pierwszego. Dokładnie bez jednej minuty 3 godziny. No. Piją no, cytryna, miód, elektrolity, cukier i tyle. No. Szykujemy się za tydzień 100 km dalej. Czysta, że, do dlatego, Inter. dlatego też tak dopytuję, bo jeżdżąc po Polsce, wiele hodowców pyta: takie zadaje mi no. pytanie, co Piotrek robi, czego nie pokazuje, a że to przekłada się tak na wyniki. No ktoś mówi, że, a pokaż go, i tam no, różnych, a jeszcze tam nie jeden, dwo. Ludzie dzwonią do mnie, no wszystkim. Najbardziej mnie to, że 10 razy te same pytania mi zadają. No za to te filmy nagrywam, to. Bo jeden coś tam ma nie do końca Piotr, no, no nie będę odpowiadał 10 razy to samo tłumaczył, no za to na filmach pokazany i tyle, no. A nie będę siedział od rana do wieczora na telefon, bo bym musiał sekretarkę sobie. no. Dokładnie. Za to my nagrywamy te filmy dla hodowców, no żeby, no, no bo jak ja bym bierał no stop telefony, to prywatności bym nie miał. No. Dokładnie. No. Ja właśnie, a chciałbym usłyszeć, czy jest coś w sporcie gołębiarskim, czego... Chodowcy znani, nie chcą powiedzieć, a robią dzięki temu wyniki. No, no, tyś nagrał jeden film no, hodowca, no nie będę nazwiskami, no mówi no, tajemnicę. u mnie nie ma tajemnicy. Tajemnica to jest dobry gołąb no, też. no Karmienie, wszystko pokazuje, robię. Jeżeli ktoś, ja Ci powiem tak, o, Polacy są tacy y, naród, że Choć prawdę powiesz, to i tak mówią, że, że i tak to ci prawdę. No ja gadam prawdę i to samo przez trzy lata. Przecież ja nie wymyślam co roku co innego i no to samo gadam. No. Jakby ktoś logicznie pomyślał, co rok temu gadałem i teraz, no przecież to się powtarzam. No to no, a polak jest taki, że choć powiesz prawdę, to i tak mówi, kto ci prawdę powie. No, no, no. Też ważne jest to, że twoje jakby mm, wskazówki pomagają hodowcom. W wyniki osiągnąć. Super wyniki Bo... nawet. No no, no z nią No no, wiesz, no. byłby problem, gdyby nagle produkty w Bugała Dżet były sprzedawane. Ktoś by do ciebie dzwonił, ty byś mu doradzał i nagle się okazało, że ani twoje porady ani twoje produkty nie skutkują, a tu się, a tu się sytuacja nie, odwrotnie Wiadomo, odwrotnie się że inne firmy może tam bzdury napiszą albo coś, ja tam nie, nie komentuję kto chce, to leci na tej, na tej firmie. Na przykład hmm. yy, Olek z Biłgoraja. No, super, hodowca, dzisiaj super odbił też. Dla mnie, ci, to jest hodowca fenomen. No, a ma tam też konkretnego zawodnika, co płaci potężne pieniądze, no. Sobczak Marcin, no, rewelacyjny. No. Hodowca, tak no, a wybitny hodowca, też tam w C kategorii w Polsce, no. Rywal konkretny dla Olka. No, ja dla, no. ja właśnie... Jeżeli mi się uda, to do, do Pana Marcina no Sobczaka no, na pewno też będę No ma jechać, tam też drogie ale zabawki. tak samo masz y, Edka, y, ja mam go zapisanego w telefonie, Edek Glas, ale nie no. wiem czy on się tak nazywa. Nie, nie, Lika czy co, nie chcę przekręcać nazwisk i po pierwszym locie po, po dymu wlotuje, no kapitalnie. No 59, 55 czy 4 konkursy, no chyba kolorowo na liście też, zjazda leci. No i takich hodowców I, jest wiele. No, no choćby nawet Mateusz Ciomer w Prudniku lepiej niech mnie chwalą niż samemu się chwalą. Mateusz no. Ciomer zobacz, że jakie robi wyniki na przestrzeni Mateusz tam początek tego, a przychodzą 500 i 700 to on bije później no, no, no tak się, no 500-700 to ładuje konkretnie też bije no. Tomek dzisiaj dobrze odbił, no, no jedni lepiej, jedni gorzej, no Tomek Czapliński powiedział, że dobrze dzisiaj odbił też, Olek Biłgoraja też dobrze odbił, no zobaczymy, listy, bo to nie trzeba, listy wyjdą na wieczór, to, to nawet zadzwonię do Wiktora, mu powiem albo coś, ile co. Dokładnie. No, tyle pozdrawiam, dobrych lotów życzę, mniej zawiści, dobrych lotów, a będzie wszystko się układać. Dobry lot.